On or off, but nothing in between. I prefer to think in steps. Program me, reload my systems, afraid of what comes next. Too many options, I need instructions. How will I decide? Push my buttons, be my captain, take me for a ride. I wanna be a robot made of chrome. You can be my mechanical friend, so I won't be alone. Out of focus, I need directions, prepare me for the tide. Remote control me, arrange for progress, tell me where to draw the line. Shift my gears and push me forward, navigate my thoughts. Burn the blueprints, make the wheels turn, connect me to the gods. I wanna be a robot made of chrome. You can be my mechanical friend, so I won't be alone.
Siema, cześć, witajcie w kolejnym luźnym graniu. Nie wiem, czy będzie to dłuższa seria, czy tylko kilkuodcinkowa. Ehm, jesteśmy w grze o nazwie Rocketbirds. Ale dalej będziecie mieli przecież wszystko w tym, w tytule. Ehm, jak widzicie, steruję wielkim kurczakiem. I no nie wiem, nie, czy to jest parodia Korei czy czegoś, ale e, idziemy po jakichś szybach. Jakiś, Boże, jestem trochę dzisiaj e, nie, nie do rozmowy. Nie mogę zebrać myśli. O! Więc e, będę się plątał. Ale postanowiłem nagrać e, ten materiał, ponieważ na moim kanale ostatnio jest dość dużo materiałów z Paydaya i nie ma żadnego innego kontentu. Więc yy, no, trzeba byłoby coś urozmaicić, ponieważ sam Payday może się wielu ludziom przejeść. Zostawmy to na razie. Ła.
Chyba zginął. Nie wiem, dlaczego był tamten guzik. Nie wciskam dużych czerwonych guzików. To był jakiś guzik. Aha. Dobra, oleć. Eee... Hmm. Chyba. Ty, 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 ty. Guzik. Ej, jeszcze ja. Nie wiem, zabrałem to ze sobą. Może się przydać. Eksploracja przede wszystkim. Trochę kiedyś pograłem w tą grę. O, apteka. Ale nie pamiętam za dużo. Pamiętam jedynie, że dość przydatny był pad, bo sterowanie na klawiaturze jest dość irytujące. I... I, i, i z mo przez moją nieuwagę zapomniałem sobie naładować pada. Na cutscenkach bądź cicho.
Pull yourself together, Putzki.
Hmm.
That's a whole billion army.
Bardziej na ruskich mi wygląda już.
Fight him. It is just one little chicken.
<laughs>
I will kill him.
Liter.
And then I will eat him.
Kanibalizm? Okej.
Hey, I see fake versions of myself.
Okay. Chapter drugi.
I must be seeing double.
Oni nie zginą, dopóki amunicji nie wyrzucą. Okej. Okay. E, niestety. Poziom... Poziom, poziom strzelania ma e, swoje jakby proporcje. A! Skakuj. Głupi chicken.
Nie, nie da się ich przestrzelić. Kurwa. Nie wiem, czy tak powinienem zrobić, ale... Przeżyłem, przeżyłem. Naprawdę mi to na... Koreańczyków wygląda. Parodia. Dobra. O, coś ciekawszego. W ogóle... Ściszyłem strasznie muzykę. Dajmy tak. Spoko, może być broń. Okej. Okay. To jest zajebiste. O kurwa. O, mam zasięg do niego. Spokojnie. Haha. Ej, to jest zajebiste. Takie chowanie się. Nie, nie testowałem tego wcześniej. Ej, na nich ja. Kurdeg. Dobra. W teorii można pewnie ich obejść i nie bawić się z nimi, ale to jest zabawniejsze. Ła. Ej, ej, zmień mnie. Zmień mi broń. No, tak. Podnieś. Nie to kartę. Aj, może mam niby z gumgardy. Ja jabdega. <laughs> Kurwa. That is bullshit.
Kura. Za małe pieczoną kurę. Dobra, dawaj amunicję. Strasznie amożerna to jest broń. Ale szybka i to jest dobre. Hihi, szybka.
Hey.
O, napęd nuklearny, czy co?
That's mine. What the?
Chyba gdzieś do tego momentu grałem.
Well,
Może trochę dalej.
time for some jet action.
To było naprawdę porypane. Dyn, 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 dyn. Ja latam! Alarm! Hej jo. Dan, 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 dan. Ej, ej, ej. Dajcie na mnie. Dyn, dyn, dyn. Ty. O, ej. Ammo. Ale, ale jestem cicho na nagraniach. A później wydaje mi się, że nic nie mówię. Ej, no, tu. Wydaje mi się, że nic nie mówię na nagraniach, a później jak patrzę na ścieżki dźwięku, to jestem nawet dość często głośno. Przynajmniej jak nagrywam Mudzinem. Jej, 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 jej. Dawać, kurwa, życie. Dawaj ammo. Ammo. Uh-oh. Uh-oh. Dyn, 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 dyn. Ten, dyn musi, kurwa. Ej, ej, ej. Tam jest ammo! Tam jest ammo! Jebać! <laughs> Bawię się. Ej, nie, nie potrafię tym sterować jeszcze. Fuck. I właśnie mamy K F C. Dlatego nie lubię tej misji. Znaczy tej misji. Dlatego chyba przerwałem nawet na tej misji.
Kin! Fuck! Kurwa, dostałem w ryjo. Okej. Dyn, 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 dyn. Co teraz? Dawajcie wszystko, co macie, no. Żartowałem! Żartowałem! Nie musi być wszystko. Fuck! Ej, ej. Leć w górę, leć w górę. Kop dziurę, kop dziurę. Okej. Na szczęście życie jest dość często. Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę. A, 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 a. Kurwa. A, jest życie. Kurwa, jakim badassem trzeba być, żeby tego... Żeby tak napieprzać. Dobra, dajcie ammo. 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 Amon. Ej. Ammo, tańcio. O. Ludzie zrozumieją, którzy oglądają tą marną imitację anime o nazwie Tokyo Ghoul. Amon. <laughs> Oglądałem w ogóle dzisiaj Tokyo Ghoula. Mam zamiar zrobić po zakończeniu e, materiał o Tokyo Ghoulu. Bo to, co już prezentują e, w, tele w telewizji japońskiej twórcy anime i polscy otaku, to jest masakra. Ech. No co, idziemy zabijać lewaków. O, nie mogę tam przejść? Szkoda. Ponieważ, yy, no, tyle osób się jara Tokyo Ghoulem, a polecają innym nawet. A Tokyo Ghoul to jest bardzo mizerne anime. I nie wiem, kto im tak spaczył. To nie da się nazwać normalnym gustem, jeżeli są w stanie polecić komuś do oglądania. Bo no, Tak ogólnie nie ma nic. Eee, nie ma nawet ee, jakiejś wciągającej fabuły. Po prostu to jest mizerne anime ee, ostatniego sezonu. Jej, dostałem wiadomość na Facebookach. Druga. Co baran coś ode mnie chce, kiedy ja mogę nagrywać. Mudzin. Co Mudzin? Mudzin do mnie pisze, bo chciałem z nim grać godzinę temu. Tak, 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 tak bardzo ignorują biednego Knupka. Ja chciałem sobie pograć w Paydaya, bo dawno z nim nie grałem i narzekałby, że miałbym dwudziesty piąty infamii, kiedy on ma szóste. Ej, troszkę ich tam jest. Mm, wiecie co, zakończyłem na standardowych chyba dwudziestu minutach. I w następnym odcinku po prostu będzie więcej. Muszę coś sprawdzić. O. Moje double clicky działają. Eee, Mudzin się z wami przywita. Możecie mu napisać cześć Ekstermi. Eee, eee, spierdalamy. Eee, fucking w dupy dostałem. Ładnie tak strzelać w dupę. To była marna kola. Ten, den, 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 den. Wiecie co? YOLO! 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 Ja ich nie zabiję. Fajne, czy dość często padał pewnie w tej grze. Haha! Wygrana! Allahu Akbar! Dobra. Nie ma tak e, telefon z Facebookach, żeby ciągle bipczał. Znaczy świecił się bardziej. Gdzie mam lecieć? Tam.
Co jest? Okej, dolecieliśmy. Wiecie co? Czwarty chapter. Na tym chapterze zakończymy tą piękną rozgrywkę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że ta seria zastąpi dla mnie Unturned, czyli to jest seria, czyli materiały, które nagrywam i uploaduję. Dobra, które wrzucam, bo mam nagrany za, na zapas, jeżeli nie mam nic do nagrania. Um, mam zamiar ponagrywać, dopiero jak będę miał tak z parę odcinków, pięć sześć, to wrzucić po kolei i później dorzucać jak Unturned. I niestety mam Unturned jeszcze dograny, więc no jeszcze kilka odcinków musicie do tego przeboleć. Już więcej nie nagrywaliśmy, więc komuś się nie podoba seria, no zakończy się za niedługo, komuś się podoba, no przepraszam, możecie mi napisać to, to poszukam czegoś w tym stylu, albo wznowimy Unturned, bo jak jedenaście wyświetleń na Unturnedcie na moim kanale to jest bardzo dobrze, mogło być lepiej, ale co ja, czego ja wymagam? Jestem małym youtuberkiem, który nawet regularnie filmów nie dodaje. Dobra, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, na razie.